Orędzie czterysta czterdzieste siódme. Rubbio, Vicenza, trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego. Matka Radości. Uczestniczcie ze mną, najmilsi synowie, w radości całego wszechświata. Jezus zmartwychwstał. Minęła mroczna godzina Getsemani i Kalwarii. W ciągu trzech dni wypełniła się największa tajemnica historii. Zdrada, sąd, skazanie, Kalwaria, agonia, śmierć i nowy grób. Wszystko przeminęło. Jezus zmartwychwstał. Jezus żyje pośród was. Przeżywajcie wielką radość ze mną, Matką Radości. Gdy Jezus ukazał mi się we wspaniałości swego chwalebnego ciała, moje serce napełniła wielka radość, która już więcej mnie nie opuściła. Niech nic odtąd nie mąci głębokiej radości waszego ludzkiego życia. Ani grzech, bo został zmazany, ani ból, bo został włączony w odkupienie, ani śmierć, bo na zawsze została zwyciężona. W waszej ziemskiej wędrówce przemierzacie na nowo etapy drogi samego Chrystusa. Przeżywacie jeszcze chwilę oczyszczenia i cierpienia Getsemani oraz Kalwarii. Dziś jednak, wraz ze mną, Matką waszej radości, otwórzcie drzwi waszych serc jedynie na radość. Zmartwychwstały i żyjący pośród was Chrystus układa wam wszystkie wydarzenia, aby spełnił się Jego boski plan. Przygotowuje wszystko, by wkrótce przyszło do was Jego Królestwo chwały.